W ostatnim czasie w grupie Volkswagena chyba wszystko się trochę jakby pomieszało. Volkswagen próbuje być jak Audi, Skoda jest jak Volkswagen, a Audi chyba zaczyna pożerać własny ogon. A co z Seatem? Sprawdzimy dziś, co słychać u hiszpańskiej marki, bliżej przyglądając się Leonowi. Zapraszam. Już na wstępie warto zaznaczyć, że jeśli dziś pójdziecie do salonu i zamówicie zupełnie nowego Leona, to będzie on nieco różnił się od tego egzemplarza. Na rok modelowy 2017 przewidziano kilka kosmetycznych zmian, ale raczej nie wpływają one na ogólne postrzeganie auta. Sprawa jednak nie jest tak prosta, bo grupa Volkswagena w zasadzie oferuje nam trzy niemal identyczne kompaktowe auta. Po pierwsze mamy Golfa, najbardziej klasyczną propozycję, ale też najbardziej kosztowną. Po drugie Skoda Octavia, czyli w teorii opcja budżetowa. No i Leon, którego umieścilibyśmy gdzieś w środku skali. Czy słusznie? Skoda rzeczywiście będzie o około 5000 zł tańsza w porównywalnej konfiguracji. Leonowi jednak sylwetką dużo bliżej do Golfa i tu zaczyna się robić ciekawie. Tego bowiem w Golfie nie dostaniecie. No chyba że w wersji Alltrack. To jednostka 1.8 TSI o mocy 180 koni mechanicznych. Czy to jednostka warta zachodu? Na papierze wydaje się, że tak. 7,5 sekundy do setki, maksymalnie 226 km na godzinę i 250 Nm. Gdyby nie kosmiczna Cupra, mówilibyśmy tutaj o materiale na hot hatcha. To rodzi spore oczekiwania, które chyba nie do końca są spełnione. Nie zrozumcie mnie źle. Auto jest szybkie, daje sporo satysfakcji, ale nie zaczepia, nie prowokuje do wciskania gazu, nie ma strzału z wydechu ani innych fajerwerków. Jest tak po volkswagenowsku. Apetyt podsycają jeszcze inne sportowe akcenty. Czerwone obszycia, zgrabna spłaszczoną do kierownica i świetnie trzymające na zakrętach fotele. To wszystko wraz z kilkoma emblematami składa się na elementy wyróżniające wersję FR. To nie tylko stylistyczne smaczki i nie tylko topowa wersja wyposażeniowa. To także utwardzone i obniżone zawieszenie, a także Seat Drive Profile, czyli wybór trybu jazdy. Niestety popularne DTC, które mocno ingeruje w układ jezdny, jest dostępne tylko za dodatkową dopłatą. Dotarliśmy jednak do rzeczy, która naprawdę może przekonać do Leona. Właściwości jezdnych.
Tak dobrze nie jeździ żaden cywilny Golf, Octavia, a może nawet żaden inny kompakt. No, z wyłączeniem oczywiście tych najbardziej hardkorowych wersji. Wszystkie elementy układanki spisują się świetnie. Układ kierowniczy daje duże pojęcie o tym, co dzieje się z przednią osią, zawieszenie pracuje bardzo efektywnie, bez zbędnych przechyłów, a zakręty pokonujemy bardzo stabilnie, nawet jeśli wejdziemy w nie nieco zbyt szybko. Oczywiście z taką mocą, a do tego w takich zimowych warunkach, nie trudno jest dojść do granicy przyczepności. Ale to właśnie kręte drogi są żywiołem Leona, mimo że na pokładzie nie znajdziemy szpery. Ceną za precyzję prowadzenia jest uwrażliwienie się na nierówności. Warto wspomnieć, że do dyspozycji mamy manual. To wybór także godny polecenia, bo skrzynią operuje się z dużym wyczuciem, no ale nie będę nikomu zabraniał dopłacać do DSG. Miło się jeździ, ale humor psują mi cyferki na wyświetlaczu między zegarami. Spora moc robi swoje i bak opróżnia się stosunkowo szybko. W liczbach będzie to mniej więcej o 2 litry więcej niż deklaruje producent. Niecałe 10 w mieście, około 7 w trasie i średnio w granicach 8 litrów na 100 km. Jest jeszcze jedna rzecz, która może niektórych zniechęcić do Seata. Mowa o wnętrzu. Wszystko składa się z elementów dobrze nam znanych z pozostałych modeli grupy Volkswagena, tyle że tutaj wszystko ułożono w jakiś taki mniej atrakcyjny sposób. To jednak nie powód do jakiejś poważnej krytyki, bo wszystko nadal jest na swoim miejscu, a obsługa przebiega w pełni bezproblemowo. Dotyczy to zarówno przełączników klimatyzacji, jak i systemu inforozrywki. Szkoda, że ekran jest trochę mniejszy niż w pozostałych modelach, ale w nowym Leonie zajęto się już tym problemem. Jest za to mini oświetlenie ambientowe wnętrza, które po przejściu w tryb sport robi się czerwone. Dobrze wyglądają sprawy na tylnej kanapie. Miejsca wystarczy w porywach nawet dla trzech osób i to z pomponami na głowie. Niestety nie ma żadnego podłokietnika.
Bagażnik też możemy określić jako po prostu mieszczący się w klasowej normie. 380 litrów to zresztą tyle samo co w Golfie, tyle że tutaj minusem jest wysoki próg załadunku. No i to, że na mrozie znaczek nie zawsze wracał na swoje miejsce. No i co z tym Seatem? Czy czuć hiszpański temperament? Tak, ale w dość łagodnym wydaniu.
Czy tyle wystarczy, by wybrać Leona zamiast siostrzanych modeli? Jeśli nie odstraszy Cię cena, tutaj wynosząca ponad 113 tysięcy złotych i nieco ponure wnętrze, a większą wagę przykładasz do frajdy z jazdy, zapraszamy do salonu. Jeśli niekoniecznie, to hej, przecież nie każdy musi jeździć Golfem.
Na koniec mała prośba. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Zajrzyj też na naszego Facebooka i stronę, gdzie znajdziesz dane techniczne, zdjęcia oraz więcej testów. Dzięki za dziś i do zobaczenia.